Czy dostrzegasz Boga działającego w Twojej strefie profanum, tak zwanej strefie codzienności, zwyczajności? Czy masz tak, że potrafisz zaufać Bogu w prostych, codziennych sprawach i widzisz efekty Jego działania? Jeżeli nie masz takiego doświadczenia, chciałbyś się dowiedzieć, jak to jest, to zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego materiału. Dzisiaj historia z października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Serdecznie zapraszam. Cześć kochani, mega fajnie znowu się z Wami widzieć. Dzisiaj mam do podzielenia się historię, w której z Natalką pojechaliśmy na duży event chrześcijański, który nazywa się This is Our Time. Jest to konferencja, którą organizuje N O F, czyli Nations on Fire, fundacja pastora Kuby Kamińskiego, o którym opowiadaliśmy już w jednym z filmików. Przez to, że od jakiegoś czasu byliśmy bardzo mocno wkręceni w słuchanie pastora Jakuba i jego nauczań, bardzo nas dotykały, to chcieliśmy też pojechać na flagowy event, który jego kościół w Warszawie organizował. No więc wybraliśmy się właśnie na This is Our Time. Ale nie spodziewaliśmy się, że przy okazji tego wyjazdu będzie tyle zamieszania i tyle nieprzewidzianych sytuacji, zwłaszcza na samym początku. I właśnie te historie pokazują mi i dlaczego warto zaufać Bogu nawet w prostych czy codziennych sytuacjach, w których może byśmy tak bardzo nawet o nim nie pomyśleli. Co takiego się wydarzyło? Pierwszą z rzeczy, którą pamiętam, która tak mocno gdzieś dodała nam stresu i jakiegoś takiego przejmowania się, był fakt, że gdzieś za późno zabraliśmy się za zabukowanie biletów na pociąg. Jakoś nie przemyśleliśmy tego, że hej, do Warszawy może być ciężko z miejscami. No i zrobiliśmy to w dzień przed wyjazdem. Jak można się domyślić, miejsc siedzących już na bilecie zapewnionych nie mieliśmy, a podróż mieliśmy bardzo wcześnie rano, jeśli się nie mylę, to około piątej rano musieliśmy wyjechać, żeby na czas dojechać, bo konferencja startowała bodajże o dziewiątej czy dziesiątej, więc musieliśmy bardzo wcześnie do Warszawy się dostać. No i po takiej połowicznie przespanej nocy perspektywa stania kilku godzin w pociągu do Warszawy malowała się jako po prostu jedna wielka tragedia. Ale pomodliliśmy się. Duchu Święty, prosimy Cię, załatw nam miejsca siedzące. Nie wiem, jak to zrobisz. Nie wiem w ogóle, jak jest to możliwe, żeby to się udało, ale prosimy Cię, zrób to, no bo nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić stania całej drogi, a jedziemy tam przecież po to, żeby spotkać się z Tobą i spędzić trochę czasu w Twojej obecności. No więc tak zrobiliśmy. Wsiedliśmy do pociągu. W trasie z Katowic miejsc było jeszcze całkiem sporo, mało ludzi było w pociągu, więc po prostu usiedliśmy tam, gdzie było wolne. No i, i przez jakiś czas, bodajże aż do Krakowa, mogliśmy sobie w tych miejscach siedzieć. W Krakowie wsiadło dosyć sporo osób. Też wsiadły osoby, które miały zabukowane miejsca na tych, na których my sobie usiedliśmy, więc musieliśmy się przesiąść. No i tych wolnych miejsc Myśleliśmy, że już od tej pory mieć nie będziemy, ale przeszli, przeszliśmy się po, po chwili stania po, po przedziale i zauważyliśmy, że jeszcze dwa wolne miejsca obok siebie zostały. No więc usiedliśmy na nich i jak się okazało, do samej Warszawy nikt na tych dwóch miejscach już nie usiadł, więc de facto mogliśmy siedzieć całą podróż. I to nawet bez jakiegoś większego stresu. Pamiętam, że nawet sobie na chwilę zasnęliśmy w, w tej trasie i mogliśmy jeszcze trochę zregenerować siły przed tym eventem. Więc Bóg zatroszczył się o tą potrzebę, którą mieliśmy, braku miejsc siedzących i, i tak naprawdę staliśmy może parę minut podczas całej tej podróży z Katowic do Warszawy, podróży kilkugodzinnej. Drugą rzeczą, która się wydarzyła i myślę, że była jeszcze bardziej, mogła być jeszcze bardziej przemienna w skutki, było to, że kiedy już dotarliśmy na miejsce, już mieliśmy się meldować na hali Expo, gdzie konferencja tam miała mieć miejsce, już byliśmy w środku, zorientowałem się, że nie mam portfela. A pamiętałem, jak w nocy przed wyjazdem specjalnie włożyłem sobie do niego e, trochę gotówki, żeby jakieś, nie wiem, jakiś fajny merch ze sklepu kupić, czy żeby mieć w razie jakiejś potrzeby. I pamiętam, jak chowałem ten portfel do plecaka, więc w momencie, kiedy nie potrafiłem go znaleźć, a przypomniało mi się, że na chwilę się zdrzemnęliśmy w pociągu, no to po prostu już same czarne scenariusze przed oczami się malowały. Konferencja ma się zacząć za trzydzieści minut, a po prostu w jednej wielkiej panice, no bo nie mam portfela. Moja karta do konta bankowego, kilkaset złotych w gotówce, wszystko przepadło. Więc od razu dzwonienie na infolinię, żeby zablokować kartę i tak dalej, i tak dalej. Pełno jakiegoś zamieszania, stresu. I zaraz przed wejściem na salę, parę minut przed rozpoczęciem uwielbienia, podjąłem decyzję: nie Boże, ja nie będę się tym przejmował. Ja oddaję Tobie chwałę w tej sytuacji i ufam, że ten portfel się znajdzie. Albo że nigdy się nie zgubił i że z jakiegoś powodu po prostu coś się z nim stało i, i po prostu jest w bezpiecznym miejscu, albo nawet jeżeli się zagubił, czy ktoś go ukradł, to że on się znajdzie, czy po prostu ten ktoś mi go zwróci. I z taką wiarą, z takim zaufaniem po prostu zacząłem uwielbiać. Nie było łatwo, <laughs> nie będę ukrywał, trochę to trwało, ale im dalej w uwielbienie, tym coraz bardziej odpuszczałem w myślach ten temat, po prostu oddawałem go Bogu, uwielbiałem go w tej sytuacji i uznawałem, że Jemu zaufam bardziej niż okolicznościom, niż temu wszystkiemu, co krzyczy mi w głowie. I co się okazało? Okazało się po jakichś dwóch godzinach od rozpoczęcia tej konferencji, że zadzwoniła do mnie moja mama, do której wcześniej nie byłem w stanie się dodzwonić, ponieważ nikogo akurat nie było w domu. I kiedy już ktoś dotarł do domu i sprawdził, okazało się, że w nocy, kiedy pakowałem ten portfel, po prostu nie trafiłem do kieszonki z plecaka i leżał na podłodze w pokoju, a ja rano, spiesząc się na pociąg, po prostu go nie zauważyłem. I sytuacja została pomyślnie rozwiązana. Ktoś może teraz powiedzieć, no i co to za spektakularna sytuacja, przecież ten portfel bezpiecznie był w domu i Bóg nie musiał z tym nic robić, więc czemu w ogóle go w to mieszasz? Bo tutaj nie chodziło o to, czy Bóg coś zrobi, czy nie, ale chodziło o to, czy ja w moim sercu jestem gotów zaufać Mu bardziej niż temu wszystkiemu, co krzyczało w mojej głowie, niż temu całemu stresowi. Bo kiedyś może być sytuacja, w której naprawdę coś się wydarzy. I czy wtedy będę w stanie zaufać Bogu? Ta sytuacja pokazała mi, że prawdopodobnie tak. I jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. I później ta konferencja cała, która miała miejsce, była naprawdę mega ubogacającym czasem, mega piękną przestrzenią do modlitwy, do spędzenia czasu w Bożej obecności. I pamiętam to jako naprawdę wyjątkowy wyjazd, którym bardzo mocno gdzieś mnie duchowo umocnił, sprawił, że później w ogóle moja modlitwa naprawdę przez najbliższe parę tygodni eksplodowała, mimo że wcześniej był trochę gorszy okres. Takie eventy naprawdę pomagają rozpalić nasze życie duchowe. Czasami warto z nich skorzystać. Oczywiście nie tylko na tym opierać swoją wiarę, ale na osobistej relacji z Bogiem. Natomiast czasami potrzebujemy gdzieś pojechać i po prostu zaczerpnąć trochę duchowego, świeżego powietrza. Ale myślę, że nie byłoby to tak dobrym, pięknym, udanym czasem, gdyby nie ta wojna, którą najpierw pokonałem w swojej głowie. Wojna o to, kto będzie się dla mnie bardziej liczył, czy jakieś zgubione pieniądze, czy mój Bóg, z którym przyjechałem się spotkać. I cała Biblia naprawdę w wielu miejscach opowiada nam o tym, jak dobrym, wartościowym, pięknym jest zaufanie Bogu. Tak naprawdę na przestrzeni całej Biblii możemy znaleźć wiele fragmentów, które mówią o tym, jak piękną wartością, jak piękną rzeczą jest to, aby Bogu ufać, aby pokładać w Nim swoją nadzieję. I takim flagowym fragmentem, jednym z moich ulubionych w Słowie Bożym, jest fragment z Psalmu trzydziestego siódmego, który naprawdę daje niesamowite przesłanie i daje niesamowity akcent na aspekt zaufania Bogu i temu, co On dla nas planuje, temu, co On może zrobić. Więc proszę, posłuchajcie. Miej ufność w Panu i postępuj dobrze. Mieszkaj na ziemi i dochowuj wierności. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twego serca. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Złoczyńcy bowiem wyginą, a ufający Panu posiądą ziemię. To naprawdę jest niesamowita zapowiedź, niesamowita obietnica. Ci, którzy ufają Panu, posiądą ziemię. Ci, którzy Mu zaufają, którzy będą się w Nim radować, tych pragnienia serca On będzie spełniał. Temat zaufania Bogu jest naprawdę fundamentalny w naszym życiu duchowym. Nie zawsze jest to proste, ponieważ wszystko dookoła będzie ci podpowiadało: hej, czemu ty chcesz zaufać komuś, kogo nie widzisz? To nie jest logiczne. To jest trudne. I wielokrotnie w swojej głowie będziesz słyszał taki głos, który będzie próbował podburzać to zaufanie, które twoje serce chce w Bogu pokładać. Ale z doświadczenia mogę powiedzieć, jestem tego pewien na sto procent, Że nigdy, nigdy nie zawiodłem się na zaufaniu Bogu. Nigdy nie było sytuacji, w której zaufałbym Mu i bym się rozczarował, bo On nie przegrywa żadnej bitwy. Nawet jeżeli czasami w pierwszej chwili wydaje się, że tak się stało, to w perspektywie czasu zauważam, że dobrze, że się stało, jak się stało. Nawet jeżeli to nie było po mojej myśli. Nawet jeżeli nie było tak, jak ja sobie wyobrażałem. Nawet jeżeli nie było tak, jak mi się marzyło. Jak powiedziałem, Boże, ja chcę, żeby było tak. Bo musimy pamiętać, że On jest suwerenem, jest alfa i omega, pierwszy i ostatni, i On najlepiej wie, co jest dla nas dobre. Więc kiedy ufamy Mu, to ufamy temu, że On ma najlepsze rozwiązanie, a nie, że spełni nasze, w naszym wyobrażeniu najlepsze rozwiązanie. To jest bardzo ważne rozróżnienie. Ale kiedy już o tym pamiętamy i Mu zaufamy, to nigdy się nie zawiedziemy. Jestem pewien na sto procent. Jeżeli zaufasz dzisiaj Bogu, jeżeli podejmiesz decyzję, hej Boże, chcę Ci ufać w dużych sprawach i chcę Ci ufać w małych sprawach, bo On nie jest tylko Panem wyborów, czy zostać osobą w małżeństwie, czy zostać księdzem, albo czy wybrać taką pracę, czy taką pracę. On nie jest tylko Bogiem wielkich wyborów. On jest Bogiem, który chce być z Tobą w każdej sekundzie Twojego życia, w każdej nanosekundzie, w każdym momencie, w każdej decyzji. On chce być obecny. Nawet jeżeli, nie wiem, grasz na PlayStation albo oglądasz mecz piłki nożnej. On chce to robić razem z Tobą. Po to przyszedł na świat i po to zburzył barierę, która była pomiędzy nami a nim spowodowaną grzechem, żeby właśnie móc być z nami w każdym momencie. Więc zaufanie do Boga nie polega tylko na tym, żeby zapytać Go o kilka kluczowych spraw, a poza tym żyć swoim życiem. Zaufanie Bogu polega na tym, aby w każdym momencie, w każdej sekundzie starać się o Nim myśleć, próbować Go szukać, spędzać z Nim czas, uczyć się Jego głosu, uczyć się Jego sposobu mówienia i po prostu podążać tymi ścieżkami, do których nas zachęca, bo to są najlepsze ścieżki. Ścieżki, które dadzą nam życie w satysfakcji, życie, tak jak czytaliśmy we fragmencie, w radości, w pokoju. Ci, którzy zaufają Panu, posiądą ziemię. Czym jest posią- posiądnięcie ziemi? To jest życie, które jest godne tego, aby zostało zapamiętane, czyli życie nieprzeciętne, niezwykłe. I takie życie Bóg chce nam dawać. Życie, które niesie ze sobą prawdziwą wartość. I tylko od nas zależy, czy postanowimy, żeby je wybrać. Jeżeli chciałbyś dzisiaj to zrobić, to zachęcam Cię, podejmij taką decyzję i we, we wszystkich wyborach, które będziesz podejmował, staraj się myśleć o Bogu, może posłuchać chwilę swojego serca, czy Bóg Ci czegoś w nim nie mówi, ale przede wszystkim zacznij spędzać z Nim czas, zacznij budować z Nim relacje, zacznij uczyć się tego, jak mówi. Czytaj Biblię, przez którą On regularnie przemawia, bo to jest Jego słowo. On już wypowiedział je przed wieloma wiekami i ono dalej jest aktualne. Jeżeli zaczniesz żyć w taki sposób, to zobaczysz, że twoje życie nabierze nowej jakości.
Takiej jakości, jakiej jeszcze nie znałeś. I do tego serdecznie Cię zachęcam. Dzięki Ci za wysłuchanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że był dla Ciebie budujący. Jeśli tak było, klasycznie łapeczki, subskrypcje, obserwacje na innych platformach będą bardzo mile widziane, bo to bardzo nam pomaga się rozwijać, iść do przodu, docierać z tym przesłaniem do coraz to kolejnych i kolejnych ludzi, aby dobra nowina o ratunku w Jezusie mogła się rozejść po całym świecie. Jeżeli chcesz nam w tym pomóc, to serdecznie do tego zachęcam i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku w naszej serii Million Little Miracles. Trzymaj się, do zobaczenia z Bogiem. Pa, pa.